Problem o walizce Money in the Bank, o którym nikt nie mówi, jest. Jest jeden, jest konkretny i to właśnie o nim chciałbym powiedzieć wam w dzisiejszym materiale. Dlatego zostańcie ze mną do końca, ponieważ zbliżamy się coraz to większymi krokami do gali Money in the Bank, która już w najbliższą sobotę, pierwszego lipca w Londynie. Oczywiście powtórzę to już po raz chyba setny na tym kanale, ale tak, będę na tej gali na żywo, lecimy tam razem z typowym balikiem, będziemy i na SmackDown, i na Money in the Bank, więc szykują się ciekawe materiały właśnie dla was tu na kanale, także subskrybujcie koniecznie, aby tego nie przegapić, a w komentarzach zapraszam was do dyskusji na temat, który za chwilę wam przedstawię. Zostawcie też polubienie dla zwiększenia zasięgu filmu i lecimy już do przedstawienia głównego tematu. Zgodzimy się chyba z jednym, moi drodzy, że w ostatnich latach jakoś realizacje walizki Money in the Bank nie były zbyt szokujące, nie były zbyt przykuwające uwagę, bo pierwsze, co tak przychodzi mi na myśl, gdy teraz wam o tym mówię, to przede wszystkim ostatni rok i nieudana inkasacja walizki Money in the Bank przez Austina Theory'ego. Jeszcze wcześniej, gdzieś tam te kilka lat wcześniej, był to Baron Corbin, który też walizki nie zrealizował. Pamiętam nawet Money in the Bank, gdzie Otis został posiadaczem walizki. Pozdrowienia dla Mareszka. Kto był na livestreamie przed WrestleMania trzydziestą dziewiątą, wie, o co chodzi. Może również <laughs> pozdrowić Mareszka w komentarzach. Ale wracając, Otis też nieudanie realizuje walizkę. W sumie on chyba nawet ją stracił na rzecz Miza, o ile się nie mylę. Nieważne, w każdym razie problem wciąż pozostaje ten sam. Czyli brak pomysłu na zwycięzcę walizki Money in the Bank, brak pomysłu na jej realizację. Przypomnijmy sobie czas, kiedy to Seth Rollins na WrestleMania trzydzieści jeden zrealizował kontrakt z walizki Money in the Bank i dołączył do walki pomiędzy Brockiem Lesnarem a Romanem Reignsem, zainkasował walizkę, zgarnął tytuł mistrzowski. To był po prostu genialnie przemyślany pomysł na inkasację walizki. Potem wszystko, można powiedzieć śmiało, się trochę zjebało. Hej, chyba nawet w sumie zrymowałem, tak nie planując tego. I widzicie, mi nieplanowane rymy wychodzą lepiej niż nieplanowane pomysły na inkasację walizki Money in the Bank przez W W E. Problem w ostatnich latach był widoczny. W W E oraz cały zarząd, cały creative team nie mieli pomysłu na inkasację walizki, no bo dam sobie rękę uciąć, że to, co stało się rok temu z Austinem Theorym, nie było planowane i stało się to w zasadzie pewnie z dnia na dzień, albo o ile nie z minuty na minutę. W W E potrafiło nas wielokrotnie bardzo pozytywnie zaskakiwać wieloma rzeczami, więc mam nadzieję, że w tym roku się to zmieni. Mam nadzieję, że na kogoś z tegorocznego składu walizki Money in the Bank, walki o walizkę Money in the Bank, naprawdę federacja ma ciekawy pomysł, ale biorąc pod uwagę na to, jakie są osoby w tym starciu i jak w zasadzie ciężko jest wytypować zgarnięcie walizki przez jedną z tych osób, bo nikt z nich nigdy nie był w posiadaniu walizki Money in the Bank, każdy z nich mógłby takową zdobyć, to ciężko jest sobie wyobrazić tą jedną osobę, na którą federacja ma naprawdę konkretny plan. Mimo tego, że ten problem istnieje, mimo tego, że federacja wielokrotnie nie miała pomysłu na realizację wygranego przez walizkę Money in the Bank, to wciąż jednak tą walkę ogląda się chętnie, zawsze coś w sobie te Money in the Bank, tak samo jak, nie wiem, Royal Rumble czy SummerSlam, Te gale mają coś w sobie, że i tak je chętnie oglądamy, i tak się ich doczekać nie możemy. I tak pewnie jest w przypadku wielu z nas odnośnie najbliższej sobotniej już gali Money in the Bank. Żeby jednak stali fani wrestlingu, a i też ci nowi, którzy cały czas przybywają, coraz bardziej przekonywali się do produktu Money in the Bank, do walizki Money in the Bank, to federacja powinna znaleźć ciekawy plan na całe story z ową walizką. Jeżeli więc niezależnie od tego, kto wygra walizkę w tym roku, ale ją straci i nie zrealizuje udanie kontraktu walizki Money in the Bank, to ponownie walizka zostanie zakopana i wiarygodność tego, tego prestiżu, który wiele lat był budowany, że kontrakt może wykorzystać w każdym dowolnym momencie, w każdym dowolnym miejscu, po prostu znowu legnie. Pojawiają się też informacje, że teraz realizacja kontraktu może również odbywać się na midcardowych tytułach, czyli tak na dobrą sprawę każdy jeden tytuł, który jest w W W E, może być brany pod uwagę, jeżeli chodzi o inkasację walizki Money in the Bank i może to w porządku, bo może wtedy, gdy nie uda się zrealizować walizki na Romanie Reignsie, który jest mistrzem od ponad tysiąca stu już prawie dni, no raczej na nim ktoś walizki nie zrealizuje, no to może przynajmniej uda się poprawnie zrealizować walizkę na takim Austinie Theorym, nad którego chyba federacja nie ma już tytułu, bo nie pojawia się od dwóch, trzech tygodni na gali, nie broni tytułu od też kilku już dłuższych chwil, więc kto wie, może to właśnie walizka Money in the Bank powinna być wykorzystana na Austinie Theorym. Niemniej jednak problem pozostaje wciąż ten sam, czyli brak pomysłu na wygranego walizki Money in the Bank, brak pomysłu na story z walizką i brak pomysłu na jej realizację. Mam więc nadzieję, że w tym roku się to zmieni i mam nadzieję, że federacja coś takiego wykombinuje. A was chciałbym poprosić, żebyście w komentarzach napisali, czy przede wszystkim zgadzacie się z moim zdaniem, że takowy problem istnieje z walizką Money in the Bank już od wielu w sumie lat oraz jaki pomysł wy mielibyście na prawidłową realizację i prawidłowe story z walizką Money in the Bank oraz w kogo posiadaniu miałaby ona być. Z mojej strony to tyle, chciałem się z wami podzielić moim przemyśleniem odnośnie problemu, który widocznie istnieje i jest on zauważalny, a może nie każdy o nim mówił. Zapraszam was, moi drodzy, jeszcze raz do dyskusji w komentarzach, zostawcie też polubienie pod materiałem i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić żadnego kolejnego materiału, które teraz pojawiają się codziennie aż do samej gali Money in the Bank, a już po Money in the Bank będą tylko filmy odnośnie właśnie tego, co tam się działo, prosto z O dwa Areny w Londynie, prosto ze SmackDown, prosto z Londynu. Ponagrywam dla was sporo, specjalnie nawet kupiłem sobie jeszcze powerbanka, żeby, żeby telefon dłużej trzymał, bo ciekawostka, nie można wnosić kamer na obiekt, ale jakoś nie jest mi to straszne, damy sobie radę. Trzymajcie się, moi drodzy, do usłyszenia i cześć.